Sztuczna inteligencja dla wielu brzmi tajemniczo, niemal jak magia ukryta w komputerach. Tymczasem to po prostu narzędzia, które naśladują ludzkie myślenie i uczą się na podstawie danych. Zacznijmy od podstaw. AI, czyli Artificial Intelligence, to po polsku sztuczna inteligencja, czyli systemy i programy, które potrafią analizować, przewidywać, a czasem nawet uczyć się zupełnie nowych rzeczy. Kluczowe są tu dane: im więcej informacji dostarczymy AI, tym lepiej może zrozumieć świat i działać skuteczniej. Wyobraź sobie, że uczysz komputer rozpoznawać koty na zdjęciach. Pokazujesz mu tysiące obrazków, koty czarne, białe, pręgowane, z puszystymi ogonami i krótkimi uszami. Komputer nie wie, czym jest kot, ale analizując te obrazy, zaczyna dostrzegać pewne wzorce. Wąsy, trójkątne uszy, charakterystyczny kształt pyska. Na podstawie tych powtarzających się cech tworzy model, który potem pozwala mu zgadywać: to jest kot. Właśnie tak działa uczenie maszynowe, czyli machine learning. To jedna z najważniejszych gałęzi AI. W uczeniu maszynowym mamy kilka podejść. Uczenie nadzorowane polega na tym, że dajemy AI dane razem z odpowiedziami, czyli z tak zwanymi etykietami. Przykładowo, pokazujemy zdjęcie kota i podpisujemy je kot. Dzięki temu AI wie, czego szukać. Uczenie nienadzorowane to sytuacja, gdy dostarczamy dane bez etykiet, komputer sam musi znaleźć w nich powtarzające się wzorce, na przykład grupując podobne zdjęcia razem. Jest jeszcze uczenie przez wzmocnienie, tu AI uczy się poprzez nagrody i kary, czyli eksperymentuje, popełnia błędy i poprawia się, jak dziecko uczące się chodzić. AI towarzyszy nam każdego dnia, często nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Gdy Netflix poleca ci nowy serial, to właśnie algorytmy przewidują, co może ci się spodobać na podstawie tego, co już oglądałeś. Gdy korzystasz z Google Maps, AI analizuje miliony danych o ruchu drogowym i podpowiada najszybszą trasę, przewidując nawet korki. Twój smartfon rozpoznaje twoją twarz, by odblokować ekran. To znowu sztuczna inteligencja. Nawet reklamy, które widzisz w internecie, są personalizowane właśnie przez AI, która analizuje twoje wyszukiwania i zakupy. Ale AI potrafi znacznie więcej. Dzisiejsze systemy rozpoznają emocje w głosie z ponad 85% skutecznością, co ma ogromne znaczenie w obsłudze klienta czy medycynie. Potrafią tworzyć obrazy, teksty i muzykę czasem w zaledwie kilka sekund. AI pomaga lekarzom diagnozować choroby szybciej niż człowiek, wykrywając subtelne zmiany na zdjęciach rentgenowskich, których ludzkie oko mogłoby nie zauważyć. Warto też wiedzieć, że AI dzielimy na różne poziomy zaawansowania. Wąska AI, jaką widzisz dziś w asystentach głosowych czy chatbotach, świetnie radzi sobie z jednym konkretnym zadaniem, na przykład odpowiadaniem na pytania czy rozpoznawaniem mowy.
Ogólna AI, która potrafiłaby myśleć i uczyć się jak człowiek, to wciąż wizja przyszłości. Superinteligencja, przekraczająca nasze możliwości, to na razie temat dla pisarzy science fiction. Sztuczna inteligencja to narzędzie potężne, ale tylko tak dobre, jak dane, które jej dostarczamy i sposób, w jaki ją wykorzystujemy. Rozumiejąc, jak działa AI, możesz korzystać z niej świadomie i bez obaw. Jeśli chcesz zgłębić ten temat, śledź kolejne materiały i daj znać, które aspekty sztucznej inteligencji najbardziej Cię interesują.